Cześć siemanko, Eluszka Kokoszka! Wjeżdżam dzisiaj na pełnej w ten przepiękny i bardzo przez was długo wyczekiwany kalendarz adwentowy z mini branców, seria zabawkowa, więc będą tutaj mini produkty zabawkowe, mają być też jakieś ekskluzywne mini brancy. Mam nadzieję, że nie będzie tutaj, wiecie, jakichś powtórek, które już udało mi się trafić w kulach, że tutaj będą, wiecie, same nowe zabaweczki, bo Aga lubi nowe zabaweczki. A jeżeli chcecie zobaczyć kolejny odcinek, jak otwieram jakieś mini brancy, widziałam, że są jakieś takie y, specjalne, ekskluzywne złote kule, które mają tam jakieś w ogóle same złote produkty w środku, ale były bardzo drogie, bardzo drogie były te mini brancy, ale jeżeli chcecie, żebym je otworzyła, to zostawcie tutaj... O, wyłonił się mój pies raptem zza kalendarza. To zostawcie pod tym filmem trzydzieści tysięcy łapek w górę i na pewno nagram wtedy kolejny odcinek ze specjalnych kul. Na pewno nie umkło też waszej uwadze, że mam tutaj taką wspaniałą czapencję na mej głowie. <laughs> Te czapki możecie już kupić w moim sklepie internetowym misaga kropka p l. Są, słuchajcie, dwa rodzaje, jak widzicie. Jest różowa z miśgagą i czerwona z Agą w koronie. Mają tutaj takie fajne pompony. <laughs> Można sobie nim pomachać. I dodatkowo czapki są też w dwóch rozmiarach, więc no możecie czapkę dopasować do swojej głowy, no nie? Bo, bo każdy z nas ma inny wymiar głowy. <laughs> Ja na przykład mam dosyć sporą głowę, bo mam też dużo włosów i są bardzo grube i przez to moja głowa jest jeszcze większa. <laughs> Ale rozmiar właśnie tej czapki M bez problemu się na mnie mieści i nic nie uciska. Ale to jeszcze nie wszystko, co nowego wjechało na sklep. Wjechały też skarpetki! <laughs> Jestem z tych skarpetek naprawdę mega zadowolona, są one totalnym sztosem i serio, śpieszcie się z zakupami, bo coś czuję, że ja zaraz sama będę je nosić. Ja lubię, wiecie, gubić skarpetki, <laughs> więc będę sobie sama podbierać skarpetki i dla was nic nie zostanie. Skarpetki są, jak widzicie, w dwóch wzorach, za jakiś czas pewnie pojawi się jeszcze trzeci. Są też różne rozmiary, więc można dobrać do swojej stopy, bo stopy też są różne, tak jak głowy. <laughs> No i oczywiście wszystkie moje produkty są produkowane, szyte w Polsce, więc nie jest to żaden chiński badziew. Więc serdecznie Was zapraszam do mojego sklepu misaga kropka p l. Linka macie oczywiście w opisie i w przypiętym komentarzu. No oprócz oczywiście czapek i skarpetek są jeszcze, wiecie, przeczaderskie poduszki, które tam o, o leżą sobie z tyłu. O, o widzicie? O, widzicie, widzicie, na pewno widzicie. No, więc wbijajcie i, i lecimy otwierać te mini brancy, bo już Elmo się nie może doczekać. Elmo, nie możesz się doczekać?
Widzicie, jak się nie może doczekać? <laughs> Bardzo długo czekałam, żeby móc otworzyć ten kalendarz. Coś czuję, że to może być najlepszy kalendarz, jaki w tym roku otworzę. Tutaj jest, zobaczcie, napisane mini toy, czyli mini zabawki, które zmieszczą się w twojej dłoni. I co jest najlepsze, to ja tutaj, widzicie, wypatrzyłam Dorę. Jak dostanę taką małą Dorę, to po prostu zwariuję z radości. A Dziobak Kwak razem ze mną. <laughs> To będzie jego nowa dziewczyna. Dziobak, chcesz mieć dziewczynę Dorę? Tylko wiesz, Dziobak, musisz się postarać, bo jak nie, to ją ukradnie albo Puszek, albo Okruszek. Okruszek jest bardzo słodziutki, bardzo by pasował do Dory. Lecimy z numerem jeden. Ojojoj, jakie malutkie, jakaś y, saszetka to jest. Bunch of balloons, czyli to są, słuchajcie, jakby balony takie do napełnienia wodą i wiecie, do rzucania w siebie. Ale super to wygląda. Tu nawet, zobaczcie, z tyłu jest miniaturowa instrukcja. No i to są, wiecie, to są miniaturki prawdziwych produktów, jakie istnieją w sklepach. Wiem, że nie wszystkie są, wiecie, w Polsce dostępne, bo, bo po prostu to jest zagraniczny kalendarz, ale no niektóre na pewno w Polsce też były, więc mam nadzieję, że coś takiego znajdziemy. Uwaga, czy to Dora? Czy to Dora? Nie! To małpa! <laughs> Pamiętam, ja je nagrywałam kiedyś, to są fingerlingsy, ale wydaje mi się, że ja już chyba jak otwierałam te kule, taką zabawkę chyba trafiłam, więc wydaje mi się, że tu mogą być powtórki też się trafiać, no nie? Takie, które już udało mi się zdobyć. Nie będzie wszystkiego nowego, ale wystarczy mi, wiecie, chociaż kilka nowych i już będzie zabawa. Sorry, że otwieram do góry nogami, ale ciężko jest ten kalendarz złapać, bo jest bardzo duży. Yyy. Dobra, co my tu mamy? Co to teraz jest? To jest do zestawu, do tych balonów, tylko tutaj mamy jakby wyrzutnię, że wiecie, tutaj powinniśmy balona włożyć i wtedy wystrzelić, ale wow, jak to jest świetnie zrobione. Wydaje mi się, że to można by było bez problemu wyciągnąć i jakbym miała na serio takie miniaturowe baloniki, to to by nawet yy, działało, no nie? <laughs> Ale no takich małych baloników to ja nie mam. Dobra, lecimy z numerem cztery. Czy ktoś widzi czwórkę? Tak, na samym końcu. Matko jedyna, mówiłam, że tu jest tyle odwracania. W ogóle obawiałam się, że tu będą te same rzeczy, które są tutaj na tych ilustracjach, ale nie, widzę, że zupełnie jest, słuchajcie, co innego. A tu co mamy? Wow! Co to jest? Nie wierzę w to, to jest mała, złota lama. I ona coś ma tutaj napisane, że I shake, czyli ja, ja się trzęsę, czy coś takiego i nie wiem, obracam się o trzysta sześćdziesiąt stopni. To jest jakaś seria, wiecie, zabawek Pets Alive, które, wiecie, jakby prawie jakby były żywe. <laughs> Ale fajnie, chciałabym, żeby taka złota lama była w Polsce do kupienia. Stwierdzam jak na razie, że są tutaj po prostu przesztosikowe produkty. Naprawdę się postarali. Dobra, dalej.
Nie, nie wierzę! Co? Jojo Siwy tej, ja ją znam, to jest zagraniczna taka youtuberka i ona też śpiewa chyba i tak dalej. W pierwszej chwili myślałam, że to jest taka głowa Barbie do czesania, które właśnie też otwierałam. To też jest głowa do czesania, tylko właśnie tej Jojo Siwy. O, właśnie ona jeszcze na Nike, Nikeledo... Nike... <laughs> Nie umiem tej nazwy wymówić, bo nigdy tego programu nie miałam w telewizorze. Ja się wychowałam na Fox Kids i na Cartoon Network. No, to ona jeszcze właśnie tam chyba występuje, ma jakiś swój program, czy w jakimś serialu gra, czy coś. No dobra, powiem wam tak, ta głowa nie jest do niej zbytnio podobna, ale i tak w ogóle totalny sztos, że zrobili po prostu taką miniaturkę i ja nie wierzę, jak to jest ładnie odwzorowane, nie? Serio, coś pięknego są te produkty. Dobra, sześć, czyli mikołajki. To musi być jakiś, wiecie, jakiś totalny sztos, tak mi się wydaje. Halo, gdzie jest sześć? Dobra, jest tutaj, już się, już się przestraszyłam, że nie ma szóstki, nie? Już się przestraszyłam. A co to za pałka? Mikrofon! Co to jest mikrofon Dory? <laughs> Nie wierzę, mikrofon Dory! Czyli co? Prawdziwa taka zabawka, pewnie jak ją macie, to pewnie jak mówicie do tego mikrofonu, to pewnie, nie wiem, głosem Dory mówicie, czy coś takiego? Ale i tak, <laughs> jaki wypas! Przygotowałam sobie tutaj koszyki zakupowe, bo wiecie, ja sobie wyobrażam, że teraz jestem w prawdziwym sklepie i robię zakupy zabawkowe, dlatego je sobie tutaj pakuję do koszyków. Wiecie, co, co uda mi się dzisiaj kupić, no nie? Niespodzianka! <laughs> Nie wiem, co kupię, jak pójdę do zabawkowego. Numer siedem! Co to jest? O matko! <gasps> Widziałam to! To są takie wielkie kubki, właśnie jakby herbaciane party. One są, wiecie, one są takie duże, nie? Takie duże są te kubki i tam w środku jest, nie wiem, jakieś pełno różnych rzeczy i u nas chyba tego w Polsce nigdy nie było. Tam chyba są właśnie jakieś laleczki. Itty Bitty Pretties, o, tak się nazywają. I powiem wam, że przez chwilę się zastanawiałam, czy by tego nie nagrać, więc może jeżeli chcecie, żebym ściągnęła z Ameryki właśnie te kubeczki, te filiżanki i otworzyła i sprawdziła, co jest w środku, to wiecie, zostawcie tutaj dużo łapek w górę, bardzo dużo i napiszcie w komentarzach, że chcecie to zobaczyć, chcecie zobaczyć te filiżanki z herbatą, z lalkami, to wtedy nagram. Ósemeczka, ósemeczka, nie no serio, ten kalendarz to jest po prostu totalny sztos. Co mamy? Robofish, czyli y, robotorybę. Nemo widzę tutaj jest, Nimo, <laughs> w takim jakby, nie wiem, mini plastikowym akwarium, ale to super wygląda. Ja cię kręcę, jakby była tutaj żywa normalnie. Tylko dobrze, że nie jest żywa. Dobrze, że jest sztuczna, bo ryb w takich małych pojemnikach nie można trzymać. Ale gdzie jest moja Dora? Zobaczcie, tu jest rysunek tej Dory. Mam nadzieję, że może ona tam będzie. Ja chcę laleczkę Dory i koniec, kropka. A to coś ze SpongeBoba. Wydaje mi się, że to jest chyba jakiś samochód. W ogóle powiem wam, że Chyba go otworzę i spróbuję wyciągnąć, żeby go lepiej zobaczyć, bo tutaj w tym pudełku, wow, tutaj w tym pudełku go tak słabo widać. Muszę być bardzo ostrożna, jak to będę otwierała, żeby tu niczego nie porwać, nie rozwalić. Patrzcie, to normalnie tak ładnie wychodzi. Wow! Wow! Jakie fajne! Ej, dobra, to, to dużo lepiej wygląda. Co? I normalnie mamy taką fajną figurkę, jak to wyciągniemy z pudełka. Jaki wypas! Nie wierzę, ale sztos! Matko jedyna! Mini brancy toysy to jest po prostu a, najlepsza rzecz ever! Dziesiątka. Tutaj może być Dora, chociaż te obrazki się nie zgadzają, więc, <laughs> więc chyba nie będzie jej tutaj, ale mam nadzieję, że ona będzie, wiecie, gdziekolwiek. Co to jest? To są jakieś wielkie pałki. A, wojownicze żółwie ninja! I to są ich nunchaki, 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 to się jakoś tak nazywa, no nie? To ich taka broń. Tu nawet z tyłu, zobaczcie, jest pokazane, jak się tym bawić i każdy z tych chłopczyków jest bardzo zadowolony, <laughs> że trzyma taką broń w swojej dłoni wypasioną. Jedenastkę mamy już tutaj od razu obok. Czy to jest Dora? Czy to jest Dora? Nie, to nie Dora! To jest jakiś dinozaur. A, Untamed. To chyba Paweł nagrywał kiedyś, tak mi się wydaje. W tym pudełeczku siedzi sobie właśnie taki mały dinozaur, jakiś słodziutki. W sensie tutaj na obrazku już nie wygląda tak słodko, ale tam w środku jest bardzo słodki. Jeszcze zobaczmy z tyłu, jak to wygląda. No i jak zwykle mamy tutaj instrukcję zabawy. Tylko powiem wam, że gdybym chciała niektóre teksty tutaj rozszyfrować, to by było bardzo ciężko, bo są strasznie <laughs> małe literki, aż za małe. Nie wiem, co tu się dzieje, ale wszystkie liczby teraz idą po kolei. To nie Dora, to <laughs> już myślałam, że może jednak Dora. Dora, Dora, ale to nie Dora, to jest wojowniczy żółw ninja. Figurka, widzicie, jak mi to z, z rąk leci, bo to serio jest bardzo malutkie. Normalnie figurkę tutaj mamy. Rafaela, o, nawet jest na dole podpisane, właśnie nie pamiętałam, jak on się nazywa. Dawno, wiecie, Wojowniczych Żółwi Ninja nie oglądałam. No i na pewno można by było go sobie z tego pudełeczka, wiecie, też wyciągnąć i mieć taką malutką figurkę, ale wtedy już bym zepsuła to pudełko, więc nie chcę, wolę, wolę to sobie trzymać już tak zamknięte, bo no fajnie to wygląda, no, no nie, ja wiecie, ja się tym nie bawię za bardzo, tylko kolekcjonuję te rzeczy. Pechowa lub szczęśliwa trzynastka. Czy tu będzie Dora? Nie, to nie Dora. To jest wielki lizak! Wielki lizak! Cotton candy! Co to jest? Smells, czyli pachnie słodko. Co z tym się robi? A, tu jest jakiś so fluffy. A, czyli tu w środku mamy coś takiego ala jakąś taką masę. Może nie slajmową, tylko taką bardziej piankową, no nie? I to się wyciąga i wtedy możemy się tym bawić jak właśnie jakimś slime'em. I pewnie właśnie pachnie słodyczami, ale też przeczadersko wygląda ten lizaczek, aż mam go ochotę zjeść. czternaście! O, dobra, powiem wam tak, coraz bliżej jesteśmy końca i, i dalej Dory nie widać i trochę mi jest smutno, no nie? Bo jak Dory nie będzie, to się obraża ten kalendarz. A to co to ma być? Kto to jest? No jak już wam wcześniej wspominałam, to ja tego Nickelodeona nie oglądam yy, i, i nie wiem, nie wiem jakie tam teraz bajki lecą i tak dalej. I nie wiem, co to jest za postać. Totalnie po prostu zero. Wygląda trochę jak Miś Gaga, która dostała błyskawicą w głowę. <laughs> Ale jeżeli wiecie, co to jest za postać, to możecie napisać w komentarzach, no i opisać, o co, o co tam chodzi, no nie? A to jest jakiś Chucky? Co to jest, laleczka Chucky? To oni taką bajkę zrobili, o co tu chodzi? piętnaście, piętnaście! Co, dwie rzeczy? Co? O, patrzcie, lista jest chyba tutaj. Dobra, listę zobaczymy na końcu, bo boję się, że ona może nam tutaj zas- zaspoilerować, jakie rzeczy tutaj trafimy, więc trochę szkoda by było sobie zniszczyć zabawę. I tutaj mamy Robo Alive w tamtych kulach, które otwierałam właśnie z mini e, toysów, mini Brands Toys. To też były te Robo Alive, właśnie takie różne jaszczury, ale takiej niebieskiej nie miałam. Albo jej nie było po prostu, tylko jakieś inne tam trafiłam. Wygląda super i mówię, też by ją można było bez problemu sobie z tego pudełeczka, wiecie, ładnie wyciągnąć i no się nią bawić, no nie? Ale super, te pudełka są po prostu tak dopracowane, że ja jestem w szoku, jak oni to zrobili takie małe, nie? Kto to składał, słuchajcie, jak to jest wszystko takie malutkie. Jakieś bardzo małe rączki musiały to składać, niestety. Serio, zaczyna mi się robić bardzo przykro, że powoli ten kalendarz się kończy, bo już takiego fajnego kalendarza to na pewno w tym roku nie będę miała. Mamy tutaj kolejnego SpongeBoba, który trzyma tęczę, <laughs> ale super jest ta figurka. Ja nie mogę. A to jest SpongeBob me- meme, że to jest jakby z mema wzięta w postać zrobiona. Ale wypas. No właśnie tak wiedziałam, że skądś to kojarzę, no nie? Ten, tego SpongeBoba z tą tęczą. I powiem wam, że ja tego SpongeBoba jakoś nigdy tak bardzo nie oglądałam. Wiem, że on był w Ameryce bardzo popularny i mój kuzyn Igor, który wyjechał, nie wiem, w jakimś tam wieku siedmiu czy ośmiu lat do Ameryki tak na stałe. I on czasami jak do nas, wiecie, przyjeżdżał w odwiedziny, to właśnie strasznie jarał się tym SpongeBobem i był zdziwiony, że my tego w Polsce tutaj nie znamy. A my właśnie, nie wiem, ja w ogóle tam nie znam, bo on mi koszulkę przywiózł. Ja pamiętam, że ja nie wiedziałam, <laughs> kto to jest w ogóle, a on był taki zdziwiony, no nie? Myślał, że się mega ucieszę, a ja w ogóle, co to jest? <laughs> Dobra, tu mamy, a, to chyba jakaś najsłabsza rzecz ever jest. Frisbee Ultimate. No po prostu zwykłe frisbee. Ciekawe, czy jakbym je wyciągnęła z tego i bym rzuciła, to by dobrze leciało, no nie? <laughs> Bardzo jestem ciekawa. Dobra, no nie, już osiemnaście! Okienka się powoli kończą! Mm, a gdzie jest Dora? Dora, czy to ty? Nie! Nie wierzę! To jest ten, jak on się nazywa? To jest Patryk, nie? Złota figurka, jaki totalny sztos! Ja nie wierzę. O, zgadłam, że on się nazywa Patryk. Widzicie, to nawet u góry jest napisane. I on też jest jakby z mema zrobiony, tylko jest po prostu jakby w ogóle złoty, więc nie wiem, czy to jakaś specjalna jest. Trafiłam coś rzadkiego, czy o co chodzi? Nie wiem, nie mam pojęcia, no nie? Dobra, dziewiętnaście. Co oni mają z tymi SpongeBobami? No ile tego może tu być? A ten co trzyma? Młotek w ręce?
Czy o co chodzi? Czy to jest takie coś do łapania? A nie, to jest taka siatka do łapania chyba. Tu jest w ogóle napisane try me, ale wydaje mi się, że na tej miniaturce nie mogę zrobić, żeby to sprawdzić, jak to działa, no bo te zabawki nie działają naprawdę, no nie? To już jest tylko sam plastik i tutaj mamy jeszcze z tyłu, o, przepiękną instrukcję albo jakiś opis tej zabawki. Nie wiem, nie mogę się rozszyfrować, co tam jest napisane. Za małe literki. Numer dwadzieścia i ja przysięgam, zaraz zacznę płakać, że nie trafię Dory. Chyba że w ogóle jest taka sytuacja, że w tym kalendarzu może są też losowe rzeczy powkładane. Później sprawdzimy tą listę, która gdzieś tam, nie wiem, leży, bo może właśnie ten kalendarz działa tak, że nie jest tutaj to samo, tylko też są jeszcze losowe rzeczy w tych okienkach. No to to w ogóle byłby sztos, bo bym chyba jeszcze kupiła drugi w takim <laughs> razie, jakby były tutaj losowe. Tu mamy jakiś potion. Co to jest? Dobra, czegoś takiego w Polsce to ja nie widziałam. Tu jest jakiś slime surprise, czyli to jest potion ze slime'em. A, patrzcie, tutaj z tyłu są pokazane chyba, jakie można slajmiki trafić. Tutaj jak to należy, nie wiem, chyba zrobić, ale mówię, ta instrukcja też jest tak mała, że, że ja już nie dowidzę, o co tam chodzi, ale jest wszystko. Pięknie to wygląda ten potionik i on jest taki w dotyku, wiecie, taki, taki trochę szorstki. No taki, wiecie, po prostu trochę inny w dotyku jest, nie? Taki śmieszny. Dobra, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden. A, to tylko kostka Rubika, no nie wierzę. Ciekawe, czy działa naprawdę. A, czekajcie, odwrotnie ją w ogóle trzymam. Wydaje mi się, że chyba raczej by nie działała naprawdę, ale no mogłabym niby przetestować, żeby ją otworzyć i sprawdzić, ale wolę tego nie robić, wolę ją w tym ładnym pudełeczku trzymać, bo wiecie, gdybym miała powtórkę takiej kostki Rubika, to wtedy bym na pewno jedną otworzyła, a tak to mi, tak to mi szkoda jest, no. Umiecie układać kostkę Rubika? Bo ja nie, totalnie. Kiedyś próbowałam, ale totalnie nie umiem. Jakaś czarna magia to dla mnie jest, ale z tego co wiem, to można się chyba tego nauczyć. Ale za to umiem grać w szachy, więc wiecie, wyrównuję się. <laughs> Dobra, dwadzieścia dwa. No nie, gdzie jest moja Dora? Jakieś jajo dostałam, co mam się z tego wykluć? Dorę Smashers. Widziałam to u nas w Polsce, widziałam te Smashersy, tak mi się wydaje. To jakieś jest, wiecie, Epic Dino Jajo. Ponad dwadzieścia pięć niespodzianek w takim jajku jest? Co? To one musi być jakieś, wiecie, chyba gigantyczne w takim razie. Mi się wydaje, że ja w Polsce widziałam takie małe te Smashersy, ale może mi się w ogóle z czymś innym pomyliło. O matko, o matko, o matko, dwadzieścia trzy, a ja dalej nie mam Dory. <laughs> To jakiś samochód. No nie. Metal Machines. Złoty samochód. Złoty, żółty, żeby on był chociaż złoty, no. <laughs> No nie, czemu jakiś samochodzik? <laughs> Ja chcę Dorę. Dora, jak nie będziesz w ostatnim okienku, to się popłaczę. Co tu jest? Coś, coś się błyszczy? Nie, to nie Dora jest. To nie Dora. <laughs> Aż już kamery nie mam siły trzymać. To jest jakieś błyszczące, brokatowe pudełko slajmowe. No powiem wam, że jako ostatni produkt to dali coś mega słabego, bo to jest... Tu chyba w środku nic nie ma, chyba że coś tu jest. No bo, bo to jest twarde, wiecie? Czymś jest wypełnione. No bo powiem wam tak, jako ostatni numerek, ostatnie okienko dać jakieś zwykłe kartonikowe pudełko, no to trochę to jest słabe, no nie? Wolałabym jakąś taką miniaturową zabawkę dostać. Ale dobra, otwórzmy to jeszcze. Może zrobili nam tutaj jakąś niespodziankę i coś tu... Nie, to jest po prostu kartonik. Nie! <laughs> A mogła być tu moja Dora. No nie, serio. Ej, dobra, cały kalendarz był naprawdę totalnym sztosem, a na ostatnie okienko dostajemy coś takiego. No dobra, no błyszczy się, ale halo, to jest zwykły kartonik, czuję się oszukana. Tak czy siak, bardzo dziwiło mnie to, że tutaj na obrazku jest ta Dora, o tutaj, a jej wcale nie dostaliśmy. Widzicie, aż, aż dziobak padł, padł aż po prostu z wrażenia, bo liczył na to, że będzie Dora, a Dory nie ma i nie ma nowej dziewczyny, no. Dobra, zobaczmy, co tutaj można było trafić. Ej, co? Nie gadajcie, że w tym kalendarzu są losowe rzeczy, tak jak wspominałam. Jak wiecie, mówiłam wcześniej. Czekajcie, nie no, muszę to zobaczyć. Moment. Co udało nam się zebrać? Tutaj są jakieś ultra rzadkie. Czy coś my z tego trafiliśmy? Tak, udało nam się trafić tą y, filiżankę. Czyli w tym kalendarzu są różne rzeczy. Tutaj mamy super y, rzadkie, bo tutaj są jakieś ultra super rzadkie. Tutaj są super rzadkie i można było tutaj trafić tego SpongeBoba, ale chyba powinien być on złoty, a my trafiliśmy normalnego, więc y, nie wiem, czy to tak działa. Tak samo można było trafić złotą kostkę Rubika, złoty ten Smashers, a to nie, myśmy chyba złotego nie trafili, tylko takiego zwykłego, ale tutaj tego Patryka, widzicie, mamy złotego. O, i ta lama też złota, no to też ją trafiliśmy. Dobra, tutaj są po prostu rzadkie. A, tu są jeszcze jakieś świecące w ciemności, a to chyba żadnego świecącego w ciemności nie trafiłam, tak mi się wydaje. Tak obstawiam. Tu mamy jakieś metaliczne, czyli ten slime był metaliczny w takim razie. To, to opakowanie ostatnie, bo ono ma opakowanie metaliczne. I tu mamy po prostu zwykłe rzeczy. A i dalej tu jest pełno zwykłych rzeczy. Dobra, czyli słuchajcie, w tym kalendarzu są przeróżne rzeczy. Rozumiecie, mogłabym otworzyć drugi kalendarz i bym miała zupełnie inne w środku po prostu zabawki. Ja nie wierzę i widzicie, mogłam trafić Dorę, zobaczcie, a trafiłam tylko mikrofon, a tu są dwie Dory aż do zdobycia. Patrzcie, czekajcie, niech się ostrość złapie. No dobra, widzicie? Są dwie Dory. Ile tu jest zabawek? Co? Gdybym wiedziała, to bym zamówiła dwa takie kalendarze. No Co? I co, co ja mam teraz zrobić, moi drodzy? Zamówić taki kolejny kalendarz? Czy już dać sobie spokój? W sensie nie wiem, czy uda mi się go jeszcze kupić, bo może już nie będą dostępne i się wyprzedały. Ale jeżeli chcecie, żebym otworzyła po raz drugi ten kalendarz, bo jeżeli serio tu można znaleźć inne rzeczy, to to wydaje mi się, że jest totalny sztos, to zostawcie tutaj czterdzieści tysięcy łapek w górę i nagram po raz kolejny, dobra? Tak się możemy umówić. O matko, ale mi się podobał. Podobał mi się, ale nie dostałam Dory. Ja muszę znaleźć Dorę! Pa, pa, moi drodzy, bye bye!